Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Góralski Ogród. Robię w końcu gnojówkę z pokrzyw. Kiedyś mówiło się, że jeżeli ktoś miał pokrzywy w ogrodzie, to miał ogród zaniedbany. No, u mnie tutaj kilka tych pokrzyw urosło, ale pokrzywy dla nas są bardzo potrzebne, dla nas ogrodników, ponieważ są źródłem azotu. Robimy z nich gnojówkę. Zaraz powiem, jak to wykonać. Natomiast no, ten kawałek ogrodu, który tutaj widzicie, on czeka na te prace ziemne. Będzie kopana kanalizacja, więc jest jak jest. Trochę pokrzyw mi tutaj urosło, ale będą w sam raz właśnie na tą gnojówkę. Pozostałe pokrzywy będę musieć gdzieś poszukać poza już ogrodzeniem, żeby uzupełnić ten mój pojemnik właśnie tą pokrzywą. Po co robimy gnojówkę z pokrzyw? Po to, żeby zasilić pomidory. Pomidory w tym pierwszym etapie wzrostu do momentu zawiązywania owoców, ponieważ, tak jak mówiłam wcześniej, pokrzywy zawierają azot. Właśnie rosną w tych miejscach, gdzie ziemia jest bogata w azot. To też jest właśnie dla Was jakaś informacja, czy Wasza ziemia w ogrodzie jest bogata w azot. Jeżeli są pokrzywy, to ten azot w ziemi jest w dość dużej ilości. Mam pojemnik wypełniony. Teraz do niego naleję wodę. Ja stosuję tutaj wodę. Chciałam Wam to pokazać na nagraniu i nie wyszło, ale <laughs> jest to, nalewam tutaj wodę z oczka wodnego. Ostatnio było ciepło, woda mi trochę w oczku zzieleniała, także taki efekt widzicie, ale to nie jest efekt tego, że to są pokrzywy. Normalnie jakbyście zalali wodą, to nie będzie woda zielona. U mnie jest zielona, bo jest z oczka. Ja to daję jeszcze kamień, żeby tak przycisnąć te pokrzywy. Przykrywam workiem i żeby mi tego worka nie zwiało, przykrywam go deską. W ten sposób co roku wykonuję gnojówkę z pokrzyw. Teraz 2 tygodnie trzeba poczekać, aż ona się nam sfermentuje, aż się wykona. Co jakiś czas trzeba tam zerknąć, pomieszać. Mogą się zlatywać muchy, może być brzydki zapach. Ja to mam w tyle w ogrodzie przy kompostowniku. A kolejna gnojówka, jaką będę wykonywać, to będzie gnojówka z żywokostu. Żywokost z kolei jest bogaty w potas i to jest kolejna gnojówka, która będzie potrzebna, znaczy którą ja stosuję do nawożenia pomidorów w okresie zawiązywania owoców. Także dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego filmu.